Dobrze, a powiedz mi, Michał, dlaczego powinniśmy pójść po ceramizator, a nie po konkurencję?
Jesteśmy polską firmą, to już Ci odpowiedziałem na to pytanie, bo e, no przede wszystkim możemy się pochwalić tymi badaniami, które wydaje mi się, że nie, nie słyszałem bynajmniej.
A inne firmy nie mają takich badań?
Dlaczego się nie mogą pochwalić, to już odpowiedz sobie sam.
Czyli się nie chwalą. Okej. Jak się nie chwalą, to znaczy, że nie, raczej nie mają.
Jest takie prawdopodobieństwo.
Okej.
No.
Aż to ciekawe.
Jeśli chodzi o ceramikę, bardzo dużo firm, e, bo my tak naprawdę dużo konkurencji nie mamy, jeśli chodzi o e, rewitalizanty, bo to też trzeba oddzielić, bo dużo firm tak naprawdę na przestrzeni e, tej ideologii, którą my też gdzieś tam wykreowaliśmy, jeśli chodzi o ceramikę, e, wrzuca w to e, modyfikatory tarcia oparte na azotkach boru. Natomiast azotki boru nie są tak naprawdę rewitalizantami, którzy tworzą powłokę ceramiczną i zabezpieczają silnik na długi czas. Są to modyfikatory tarcia. Natomiast no, większość rynków niestety jak gdyby ideologicznie czy gdzieś marketingowo wrzuca to, że tak powiem kolokwialnie, do jednego worka. Natomiast to jest zupełnie co innego i trzeba to oddzielić. To musimy być tego też świadomi.
Okej. Ja wiem z mojego doświadczenia na tym, jak, jak te środki działają, te, jak ceramizator działa, jest bez dwóch zdań słyszalna, jest słyszalna różnica w pracy i kulturze silnika. Nie jestem w stanie tego bardzo opisać, wytłumaczyć, ale silnik pracuje ciszej. Po trzydziestu minutach od zaaplikowania takiej malutkiej strzykawki. Tak się zastanawiam, czy to nie działa, powiedzmy, na zasadzie, um, bo też miałem różne komentarze.
Modyfikacji lepkości pewnie, o to, że